Z kim reprezentacja Polski zagra w barażach o pozostanie w dywizji A Ligi Narodów? Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki przy mikrofonie. Dziś pogadamy sobie znów o reprezentacji Polski, ponieważ cały czas jesteśmy w tym ciągu reprezentacyjnym. Jutro nasza kadra zmierzy się ze Szkocją, natomiast też to pytanie z samego początku może nas nie interesować, jeżeli ze Szkocją przegramy, ponieważ to, co jest no, gdzieś w tym wszystkim ciekawe, no to fakt, że po pierwsze gramy o życie jutro na PG Narodowym i w przypadku remisu, a także zwycięstwa utrzymujemy trzecią lokatę. Tak zresztą wygląda tabela naszej grupy pierwszej Ligi Narodów. I to też jest niesamowite, że tak naprawdę Szkoci mają jeszcze szansę, paradoksalnie, zająć nawet lokatę drugą, ponieważ ten bilans z Chorwacją jest dla nich korzystny, a po drugie w tym drugim spotkaniu Chorwacja-Portugalia muszą wygrać Portugalczycy. Wówczas w przypadku wygranej Szkotów, a także wygranej Portugalczyków, Szkoci mają szansę, by zająć lokatę drugą. Z kolei dla nas no już w zasadzie nie ma żadnych szans, możemy tylko utrzymać trzecią pozycję, bądź ewentualnie spaść na czwartą lokatę i wówczas bezpośrednio spaść do dywizji B Ligi Narodów. Warto jednak spojrzeć, jak wygląda formuła losowania i też całych tych baraży, które odbędą się 20-23 marca. To jest rozgrywane w formie dwumeczu. Losowanie tychże baraży, a także rywala, z kim my zagramy, jest w piątek 15 listopada i możemy tutaj trafić na drugi zespół z dywizji B. Dziś zastanowimy się, kto to może być, a więc jak to dokładnie wygląda, na kolejkę przed końcem Ligi Narodów. Natomiast tak też wygląda mniej więcej formuła tego losowania. Jak w tej chwili widzicie zasady. A więc te mecze, które nas interesują, to są spotkania na zasadzie dwumeczu 20, a także 23 marca. Z kolei to losowanie wygląda w ten sposób. Cztery drużyny z trzecich miejsc z Lig A są rozstawione, czyli m.in. Polska, jeżeli oczywiście nie przegramy z reprezentacją Szkocji, i wówczas utworzą koszyk pierwszy. A czterech wicemistrzów z Lig B znajdzie się w koszyku drugim. Wówczas te ekipy będą losowane jako pierwsze, a to z kolei oznacza, że drużyny z dywizji A, a więc m.in. na przykład Polska, rozegra mecz u siebie w rewanżu, a więc pierwszy mecz będzie wyjazdowy, drugi z kolei u siebie. Oczywiście to wszystko się gdzieś sprawdzi, jeżeli, tak jak powiedziałem wcześniej, zremisujemy, bądź też wygramy z Szkocją, co pewnie będzie trudne, bo wydaje mi się, że mimo wszystko zespół reprezentacji Szkocji będzie w tym starciu faworytem. I teraz clue tego odcinka, więc jak to wygląda, jeżeli chodzi o dywizję B, a więc grupę pierwszą, drugą, trzecią i czwartą, kto tam jest drugi i z kim potencjalnie możemy się zmierzyć. Zaczniemy sobie od grupy pierwszej, jak to dokładnie wygląda. I jak widzicie teraz, to jest tabela grupy pierwszej, tam grają Czesi, Gruzini, Albańczycy, a także Ukraińcy i ta grupa jest niewątpliwie najbardziej interesująca, ponieważ tu jest mnóstwo gdzieś powiedziałem rozwiązań i tak jak widzicie też w tej chwili rozpisałem sobie wszystkie scenariusze, no trochę tego było, natomiast no to jest naprawdę przedziwna grupa i tutaj możemy zagrać zarówno z Albanią, Ukrainą, Czechami, jak i Gruzją. Tak to dokładnie wygląda, to są możliwe scenariusze, a więc w przypadku pierwszym, kiedy Czechy mierzą się z Gruzją, a Albania z Ukrainą. Jeżeli w tych meczach wygrają gospodarze, to tak będzie wyglądał układ tej grupy, a więc pierwsza pozycja Czechy, druga Albania. Tutaj oczywiście te lokaty drugie zaznaczyłem na kolor żółty, a więc to są możliwi i potencjalni rywale Polaków. Potem to jest Gruzja i Ukraina. W przypadku zwycięstwa Czechów i zwycięstwa Ukraińców zmierzymy się z reprezentacją Ukrainy. Jeżeli z kolei wygrają Czesi, a w drugim meczu Albania, Ukraina mecz zakończy się remisem, wówczas zagramy z Albanią. No tak, żeby sobie to podsumować, no to są tylko takie dwie, powiedziałem, opcje nie do zrealizowania w tej grupie, a więc Czesi nie mogą zakończyć tych zmagań na lokacie czwartej z uwagi na zgromadzoną liczbę punktów, a Ukraińcy w żadnym z scenariuszy nie zajmą lokaty pierwszej. Natomiast tak jak widzicie, my możemy się skonfrontować w tej grupie z Albanią, z Ukrainą, z Czechami bądź też z Gruzją. No i oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Te mecze na pewno będą pasjonujące, gdyż no tutaj jakby wszystko się może wydarzyć. To jest najbardziej nieprawdopodobna grupa z uwagi na te małe dystanse punktowe. I teraz patrzymy na grupę drugą, tutaj jakby już wiele się wyjaśniło, to znaczy dwie reprezentacje już jakby nie grają o nic, jeżeli chodzi o awans do tej dywizji A, jednocześnie baraże, ponieważ jest to Irlandia, a także Finlandia, one jakby już są pewne swojego bytu, a więc Irlandczycy są na lokacie trzeciej, z kolei Finowie na czwartym, ale tutaj będzie ważna rywalizacja na linii Anglia-Grecja, ponieważ obie te reprezentacje mają po 12 punktów, no i tutaj naprawdę będzie się działo. Przede wszystkim Anglia rywalizuje z Irlandią w meczu domowy, z kolei Finlandia gra z Grecją. I tutaj według tych wszystkich scenariuszy no najbardziej prawdopodobną opcją jest fakt, że Grecja zajmie lokatę drugą, z kolei Anglicy bezpośrednio awansują do tej dywizji A, natomiast to są wszystkie ścieżki możliwe, a więc w przypadku zwycięstwa Anglii, no drugi mecz tak naprawdę nie ma znaczenia, ponieważ Anglicy tę grupę wygrają, Grecja będzie druga. Z kolei jednak, jeżeli w meczu Anglia-Irlandia padnie remis, a Grecja wygra, to wówczas Grecja wygra tę grupę i zajmie lokatę pierwszą. Z kolei jeżeli Grecja przegra i wygra Finlandia, przy remisie oczywiście Anglików, to Anglia wygra, a Grecja będzie druga. Z kolei jeżeli te dwa mecze zakończą się remisem, to nic się w tej grupie nie zmieni, a więc to będzie pierwsza Anglia, druga Grecja. Jeżeli z kolei Anglicy przegrają, a Grecy to wykorzystają, wygrywając bądź też remisując, to wówczas oni zajmą lokatę pierwszą, a Anglia trafi do play-offów. No i na samym końcu taki scenariusz chyba najmniej prawdopodobny, a więc porażka Anglików i porażka Greków, no to oczywiście nic się w tej grupie nie zmieni, ponieważ nikt sobie tych punktów nie dopisze. Cały czas Anglia będzie pierwsza, a Grecja druga i trafi do baraży. Niesamowicie też wygląda rywalizacja w grupie trzeciej, gdzie trzy reprezentacje grają o to, by po pierwsze awansować do dywizji A bezpośrednio, bądź też znaleźć się w tym miejscu barażowym. Tak jak w tej chwili widzicie, to jest Austria, Norwegia i Słowenia. Kazachstan odbierał ledwie punkcik, no i on już jakby jest pewny spadku do tej dywizji C. Natomiast jeżeli chodzi o Austrię, Norwegię i Słowenię, to tutaj też, podobnie jak w tej grupie pierwszej, absolutnie będzie się działo. Austria rywalizuje ze Słowenią, z kolei Norwegia gra z Kazachstanem. No i tak jak widzicie, możliwe scenariusze. W przypadku zwycięstwa Austrii No w zasadzie ten drugi mecz nie ma większego znaczenia, ponieważ zawsze Austria będzie pierwsza, później będzie Norwegia, a później Słowenia. Z kolei jeżeli Słowenia wygra swój mecz z Austriakami, co pewnie będzie trudne, to wówczas też no, ta grupa ułoży się tak, a nie inaczej, czyli to jest pierwsza Norwegia, Słowenia trafia do baraży, z kolei Austria jest trzecia. No i najwięcej zdecydowanie może się wydarzyć w przypadku remisu w tym pierwszym spotkaniu Austria-Słowenia, ponieważ wówczas w przypadku zwycięstwa Norwegii to ten kraj będzie pierwszy, potem będzie Austria, potem Słowenia. Z kolei w przypadku remisu Austria, Słowenia i Kazachstan, jeżeli wygra, to Austria wygra tę grupę, potem będzie Norwegia i Słowenia. No i tak samo będzie w przypadku remisu w tych obydwu meczach, ponieważ Austria będzie pierwsza, Norwegia druga, Słowenia trzecia. Jakby najbardziej prawdopodobną opcją jest to, że Norwegia zajmie lokatę drugą, a więc to jest nasz potencjalny rywal. Jest też szansa, że zagramy ze Słowenią, która może być druga, bądź też Austrią. No, to jest jakby tylko jeden scenariusz, w którym Austriacy zajmą drugą lokatę, a więc no jest niska szansa na to, że faktycznie zmierzymy się z tym rywalem. No i na samym końcu grupa numer 4 to jest jakby identyczna albo bardzo podobna historia do tej grupy numer 3, ponieważ także trzy reprezentacje grają o to, by awansować do tej dywizji A. I tutaj mamy Turcję, Walię, a także Islandię. Tak jak widzicie, wygląda ta grupa, a więc Czarnogóra, która ma 0 punktów, no jakby już nie walczy o nic, ponieważ ma no bardzo dużą stratę, natomiast Turcja ma tych oczek 11, potem jest Walia, potem jest Islandia. No i tak jak widzicie też możliwe scenariusze, a więc to jest mecz Turcji z Czarnogórą i konfrontacja Walijczyków z Islandią. Tutaj jest naprawdę mnóstwo gdzieś ciekawych historii. Przede wszystkim w przypadku wygranej Turcji, no ta reprezentacja no, też wygrywa grupę. Wiele się oczywiście może wydarzyć w zależności od tego meczu Walia-Islandia, ponieważ to albo będzie Walia na drugim miejscu, albo na drugim miejscu będzie Islandia. Z kolei jeżeli Czarnogóra wygra swój mecz z Turcją, no to wówczas może wygrać tę grupę Walia, jeżeli oczywiście wygra swoje spotkanie, bądź też Turcja mimo wszystko będzie na lokacie pierwszej, w zależności od tego, czy w tym meczu Walia-Islandia wygrają goście, bądź też mecz zakończy się remisem. Natomiast najbardziej prawdopodobną opcją no jest gdzieś fakt, że skonfrontujemy się ewentualnie oczywiście z Walią, która może zająć lokatę drugą. Jest też kilka scenariuszy, że to Islandia będzie na drugiej lokacie, a także Turcją. Tak to gdzieś wygląda. W przypadku też na samym końcu warto dodać remisu w tym meczu Turcja-Czarnogóra. No to też może to wyglądać ciekawie w tym scenariuszu, że Walia wygrywa, a w pierwszym meczu jest remis. To zależy tutaj od liczby bramek, ponieważ wówczas Turcja także Walia zrównają się punktami, no i też będzie to zależało właśnie od tego bilansu. Natomiast tak to gdzieś wyglądało, no najbardziej mówiąc tak też kolokwialnie popieprzony scenariusz to jest gdzieś te wszystkie ścieżki w grupie pierwszej, trzeciej i czwartej, tam gdzie są Anglicy, a także Grecy, no gdzieś w zasadzie wszystko jest jasne, wszystko zależy od tego meczu Anglików, natomiast w pozostałych grupach no to naprawdę jest mnóstwo określenia, mnóstwo gdzieś scenariuszy, mnóstwo prawdopodobnych szans w sprawie tego, kto awansuje bezpośrednio do dywizji A, a kto zagra w barażach o to, by w tej dywizji A zagrać. Warto też sobie spojrzeć, z kim tak naprawdę możemy się spotkać, a więc kto ma największe szanse, by zająć lokatę drugą w danej grupie. Te statystyki pobrałem ze strony Football Mets Data. Natomiast tak jak widzicie w tej chwili, z grupy pierwszej największe szanse na zajęcie lokaty drugiej ma Albania, to jest 40%, Dalej jest Ukraina 28%, potem są Czesi 25%, no i są też minimalne szanse na to, że Gruzja zajmie lokatę drugą, to jest tych procent 7. Z kolei w grupie drugiej, tej grupie takiej najbardziej w cudzysłowie normalnej, gdzie tylko Anglia i Grecja walczy o ten awans do dywizji A. 87% ma Grecja, z kolei Anglia ma 13% na to, by znaleźć się na drugim miejscu. Z kolei grupa trzecia to jest Norwegia 67%, Austria procent 17% i Słowenia procent 15%. Z kolei ostatnia grupa, no to najwięcej szans mają Walijczycy, by znaleźć się na lokacie drugiej i grać w barażach o to, by awansować do dywizji A. Z kolei potem jest Islandia procent 19%, no i na samym końcu Turcja procent 10%, więc podsumowując, no duża szansa, że trafimy ewentualnie oczywiście Greków, Norwegów, Walijczyków czy też Albańczyków. Oczywiście jest też szansa, że trafimy Ukraińców, natomiast jakby wszystko się gdzieś wyjaśni w tych meczach. Te spotkania są dzisiaj, a także we wtorek, więc też będziemy sobie spoglądać na te spotkania i zastanawiając się, kogo ewentualnie może trafić reprezentacja Polski. Natomiast no przede wszystkim, żeby to się gdzieś ziściło, no to warunek jest jeden i absolutnie kluczowy. Musimy wygrać albo zremisować z reprezentacją Szkocji. Dajcie znać, moi drodzy, kogo byście chcieli dla reprezentacji Polski, z kim kadra Michała Probierza mogłaby się zmierzyć w marcu, jakie mielibyśmy szanse, no i kto byłby najlepszym potencjalnym rywalem, bo oczywiście musimy się utrzymać w tej dywizji A, chociaż no nie brakuje teorii, że powinniśmy grać z tymi teoretycznie słabszymi rywalami, no ale wydaje mi się, że chyba nie ma lepszej drogi, żeby się szkolić, żeby zwiększyć swoje umiejętności, możliwości, by rywalizować z tymi zespołami z absolutnego topu. Tak to dziś wyglądało. Oczywiście no, będziemy mądrzejsi dziś we wtorek, ale przede wszystkim w piątek podczas tego losowania, wówczas też dowiemy się, z kim faktycznie zagramy, natomiast no, warunek musi być jeden. Musimy wygrać albo zremisować z reprezentacją Szkocji. Tak to wyglądało. Kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki. Oczywiście zachęcam do wszystkich linków na dole. Sprawdźcie też koniecznie, moi drodzy, moją stronę 365dniopilce.pl. Zachęcam do subskrypcji kanału, do kciuków w górze pod filmem. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.